Introwertyk, ekstrawertyk, ambiwertyk, test osobowości. Introwertyk, ekstrawertyk, ambiwertyk. Zastanawiasz się, którym z tych typów osobowości jesteś? Sprawdź to w naszym tecie osobowości i dowiedz się, co charakteryzuje introwertyka, ekstrawertyka i ambiwertyka. Introwertyk, przecinek ekstrawertyk i ambiwertyk. Wśród tych trzech typów osobowości podobno dominuje ambiwertycy, ponieważ kreska to osoby posiadające cechy i introwertyka, i ekstrawertyka, dzięki czemu w miarę dobrze radz sobie w K kreska D sytuacji. Lepiej ni kreska ekstrawertyk, który co prawda nie ma problemów z publicznymi występami, ale ze zbuchaniem innych u kreska tak. Za to introwertyk pozbucha, doradzi, ale w pracy grupowej się nie odnajdzie. Bez wątpienia K kreska D z typów osobowości ma swoje wady i zalety i kreska a jeden z nich nie dominuje nad innymi. Warto jednak dowiedzieć się, dzięki testowi osobowości, kim jest i na podstawie wyników jak najlepiej wykorzysta swoje osobowościowe atuty i pracowa nad tym, czego za te atuty nie uwa kreska emi. Sprawdź wice w naszym tecie, napiszcie w komentarzach, którym z typów osobowości jesteście. Test na introwertyka. Jeśli przynajmniej na siedem spośród tych pytań odpowiesz twierdz co, mo kreska esz zakbada, kreska e jest introwertykiem. Nie lubisz zabatwia spraw osobistych przy innych ludziach? Przed wystąpieniami publicznymi, zaliczeniem projektu w szkole lub pracy długo się przygotowujesz? Nie potrzebujesz pracy w zespole, ponieważ kreska w pojedynek dobrze sobie radzisz? A łatwiej napisać e-maila opisującego twoje odczucia ni kreska wyrazi je prosto w oczy drugiej osobie? Nie lubisz spontanicznych spotkań slash wyjazdów? Samotny wieczór w domu to dla ciebie dobry moment na przemylenia i odpoczynek od ludzi? Przedbaczaj ci zbyt rozmowne osoby? W pitkowy wieczór wybrałby kawiarni lub małe bistro zamiast giebonego klubu? Sam nie wychodzisz z inicjatyw zapoznania się z kim nowym, nawet jeśli dany C Z bowiek ci zainteresował?
Większość podjętych przez ciebie decyzji kreska życiowych jest solidnie przemyślana? Czasami martwisz się bez wyraźnego powodu? Rutynowe czynności w kreska życiu nie denerwuj ci, a W R C Z przeciwnie, daj poczucie stabilizacji? Wolisz słucha innych ni kreska sam slash sama si wypowiada? Gbona muzyka w miejscu pracy z L W P bywa na twojej koncentracji? Gdy słyszysz pochwały i czujesz się doceniany, efektywno twoich działań wzrasta. Jeśli przynajmniej na siedem z porut tych pytań odpowiesz twierdz co, mo kreska esz zakbada, kreska e jest introwertykiem. Wolisz spędzać czas wolny w towarzystwie przyjaciół ni kreska sam slash sama w domu? Nie konsultujesz się z innymi, gdy musisz rozwiązać jaki kreska życiowy problem? Nad projektami w szkole lub pracy wolisz pracować w grupie slash zespole ni kreska samodzielnie? C Z to uzewnętrzniasz się przed innymi ludźmi i opowiadasz im o swoim kreska życiu? Nie jesteś skarpowany, gdy poznajesz nowych ludzi i rozmawiasz z nimi po pierwszy raz? Jesteś odbierany jako osoba otwarta na nowe relacje? Decyzje podejmujesz natychmiastowo? Wolisz wyjść na imprez i potat czy ni kreska zostaw w domu i wyciszy się przy dobrej ksi kreska c? Masz wielu znajomych, z którymi regularnie utrzymujesz kontakt na portalach społecznościowych? Pora kreska ki kreska życiowe nie wywołuje u ciebie smutku, a raczej motywuj do dalszego działania. Rywalizacja ci nie parali kreska uje, ale dziaba mobilizuj co? Uwa kreska aż, kreska e ludziom mo kreska na ufa? Nierzadko sam slash sama nawizujesz kontakt z obcymi ci ludźmi? Podoba ci się bycie w centrum uwagi? Wolisz zabawną atmosferę ni kreska powag i opanowanie na spotkaniach towarzyskich? Test na ambiwertyka jeśli przynajmniej na sześć z porut tych pytań odpowiesz twierdz co mo kreska esz zakbada, kreska e ambiwertyzm cechuje w banie ciebie.
Nie lubisz być w samym centrum zainteresowania? Lubisz spędzać czas we własnym towarzystwie? Wydaje ci się, kreska e dobrze by sobie radzić na stanowiskach kierowniczych. Nie zawsze upominasz się o swoje? Lubisz poznawać nowe osoby? W niektórych sprawach odpuszczasz udowadnianie innym, kreska e to w banie ty masz rację? Lubisz zarządzać ludźmi? Nie lubisz zwraca na siebie uwagi? Samotny wieczór z X i kreska K to dla ciebie jedna z dobrych form rozrywki? Rozmowa z nowo poznanymi ludźmi nie wywołuje u ciebie S K R-powania.